W dzisiejszym odcinku chciałbym, abyście posłuchali pana Andrzeja Gaika, przewodnika po Zamku Książ oraz rzecznika prasowego rzekomych odkrywców Złotego Pociągu. Oczywiście zwrot rzekomych nie ma za cel być przytykiem w ich stronę, a jedynie przypomnieniem o tym, jak stara jest ta historia. Ale o tym opowie już sam pan Andrzej.
Z racji, że jest pan zaznajomiony w temacie, chciałem się zapytać o Złoty Pociąg, o całą tą tajemnicę, która narosła wokół niego. Wiem, że ostatnie wykopaliska nie poszły po myśli odkrywców, ale jak pan postrzega ten temat?
Mhm.
Jest Złoty Pociąg czy nie?
Znaczy tak, temat nie jest skończony, to cały czas trwa. To prawda, tamte wykopki, które robiliśmy, się skończyły, ale temat będzie jeszcze dalej kontynuowany. Sprawa Złotego Pociągu i trwa tutaj, trwa już od ponad 40 lat. Ja od 20 lat tą sprawą się zajmuję. To za sprawą pana Tadeusza Słowikowskiego, to już jest starszy pan po 80. On mnie w ten temat wprowadził. Pierwsze pytanie, jakie nam zadawano i cały czas się zadaje, czy wy macie jakieś twarde dowody na temat istnienia tego Złotego Pociągu? Nie mamy takich dowodów, nie ma żadnej dokumentacji. A co mamy? To są tylko relacje osób, które twierdzą, że widziały tunel na 65 kilometrze. To jest ukształtowanie tego terenu, które rzeczywiście mogłoby wskazywać na to, że tam coś zostało ukryte, to jest takie ogromne zapadlisko. No i ostatnio to są badania georadarem. Jakieś 15 lat temu z Tadziem Słowikowskim, z taką grupą poszukiwaczy skupionych wokół podziemi Bosówka, kopaliśmy tam. Tadziu zebrał wszystkie możliwe dokumenty, rozkopaliśmy ten teren za zgodą oczywiście kolei państwowych do głębokości 3 metrów. Tylko tam był warunek, że kopiemy ręcznie. Ale stało się coś przedziwnego. Po 3 dniach przyszli do nas pracownicy DOKP z Wałbrzycha, zażądali dokumentację. Oczywiście przedstawiliśmy ją zgodnie z prawem, się w ogóle policję zawiadamiali zawsze, że tam jesteśmy, sokistów. No i oni te dokumenty przejrzeli i stwierdzili, że są niekompletne, że brakuje dokumentu wydanego przez DOKP Wałbrzych. No rzeczywiście takiego dokumentu nie mieliśmy, ale wydało nam zgodę Wrocław, to była nadrzędna jednostka. Okazuje się, że nie, że oni nie wydali takiej zgody, w związku z tym pracę należy przerwać i pozyskać kolejne dokumenty. Przerwaliśmy tę pracę, chcieliśmy mieć w porządku z prawem, ekipa się rozleciała i my do tego tematu już nie wróciliśmy. Przekopaliśmy 3 metry do głębokości 3 metrów. Później Tadziu Słowikowski wstąpił do takiej grupy poszukiwaczy tutaj na terenie Dolnego Śląska, zainteresował tym tematem inne osoby. No i sprawą zajął się Andreas Richter i Piotr Koper. Oni sobie zakupili taki super nowoczesny georadar KS-700, który pokazuje super odczyty, tam są nawet w trójwymiarze te odczyty są podawane. I oni przebadali cały ten teren 65 kilometra I na ich odczytach, które są w wyniku tego właśnie badania georadarem, wyraźnie widać zarys pociągu. On był tak wyraźny, że tym tematem zajęły się władze państwowe, bo oni zgłosili to odkrycie i nawet główny konserwator zabytków w Polsce w randze wiceministra w telewizji oficjalnie powiedział, że on widzi tutaj ukryty pociąg, że on tutaj jest. No jak ktoś coś takiego powiedział w takiej wysokiej randze, więc sprawa stała się oczywista. Mamy złoty, światowa zrobiła się, i teraz o to chodzi, zrobiła się światowa sensacja, bo nagle nastąpił niekontrolowany, a może kontrolowany, nie wiem, wyciek z Urzędu Miejskiego w Wałbrzychu, tak, Urzędu Miejskiego, bo to wtedy było w starostwie.
To światowa.
Dowiedziały się o tym media, same media zaczęły się organizować, myśmy tutaj nikogo nie zapraszali. W tamtym roku przyjechało około 140 stacji telewizyjnych, tytułów prasowych, różnych mediów z całego świata. To były takie stacje jak Al Jazeera z Indii, z Australii, z Chin tutaj przyjeżdżali, a oczywiście z całej tutaj okolicznej Europy, z państw, no i wszystkie stacje w Polsce. Temat się zdał niesamowicie nośny, ale o czym oni mówili? Oni mówili o odkryciu Złotego Pociągu. Nic takiego nie było. To było podane tylko w tej informacji, że prawdopodobnie widać tam zarys pociągu, w tym zarysie widać ewentualnie jakieś tam lawety czołgowe, no coś takiego. Potem urosło to do ogromnej rangi, że tam są depozyty bankowe, że tam jest złoto Wrocławia. Tu pewne rzeczy się zgadzają, bo jak wiemy, tuż przed zakończeniem II wojny światowej Wrocław był oblężony, twierdza Wrocław tak naprawdę nie została zdobyta, ona się poddała. W końcówce 1944 roku przywódca partyjny tego regionu, Gauleiter Hanke, wydał takie zarządzenie o deponowaniu swoich prywatnych zbiorów w urzędach państwowych. Tam była cała procedura, przyjeżdżało dwóch, trzech urzędników do majętnego Niemca, dawali mu skrzynię, mówi sobie, ładuj to wszystko, swoje majętne rzeczy, czyli wartościowe przedmioty, jakieś złoto, biżuterię, dokumenty, obrazy, można było je zwinąć po wyjęciu z ramy. Dawali zaświadczenie, tam oczywiście był spis tych przedmiotów, trzeci dokument szedł do władz państwowych Niemiec. Taka skrzynia była zabierana. To była mądra robota. Jeżeli to mają przyjść Ruscy, mają ci to zabrać, my ci to schowamy. No po wojnie ci oddamy. No i takie rzeczy zostały zabrane do teraz obecnej Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu. Deponowano masę tych skrzyń. Wiemy to z relacji Herberta Klose. To jest też przedziwna postać, o niej za chwilę opowiem. I tych skrzyń było tyle, to jest potężny budynek, Komenda Wojewódzka jest ogromna. To zajmowało całe piwnice, nie mieściły się te skrzynie, na parterze je gromadzono. Ale tam też podobno były zdeponowane złoto Wrocławia, czyli wszystkie depozyty bankowe. To była ogromna ilość. Wrocław, Breslau to było bardzo, ale to bardzo bogate miasto. Co się z tym dzieje? My to wiemy tylko z relacji Klozego, Herbert Klose. Też nie wiadomo, co to za postać. Człowiek, który był w randze kapitana SS, zostaje tutaj na tych ziemiach, podaje się za lekarza weterynarii, Mówi, że urodził się w Austrii, tam trochę gmatwa w tych zeznaniach i wiedział o tym, że prędzej czy później się do niego dobierze UB. To groziło utratą życia. No i rzeczywiście UB się wreszcie do niego dobrało, wielokrotnie przesłuchiwany i na jednym z tych zeznań, nie wiem, czy został pobity, czy został do tego zmuszony, może tymi zeznaniami ratował swoje życie, on mówi o złocie Wrocławia. Zainteresował władze polskie tym tematem, podaje dokładnie, że on był dowódcą plutonu, który pilnował tego depozytu, nawet mówi więcej, że brał udział w wyszukiwaniu skrytek na terenie Dolnego Śląska, żeby te depozyty ukryć, tylko jak przyszło co do czego, jak już miała być lokalizacja skrytek, to on twierdzi, że spadł z konia, złamał rękę, pojechał do szpitala, a jak wrócił ze szpitala, to już złota nie było, nie? No to wiadomo, że to jest szyte grubymi nićmi, no ale w każdym razie podaje dwie lokalizacje. Pierwsza lokalizacja to jest okolice Jeleniej Góry, a potem Góra Sobiesz. Góra Sobiesz została przeorana chyba jakieś 15 lat temu w tom i z powrotem, nic tam nie znaleźli. My uważaliśmy, że to miejsce, ten złoty, umownie nazywany złoty pociąg z tymi depozytami, jest na 65 kilometrze. Badania georadarowe Kopra Richtera to potwierdziły, oni zrobili wszelkie możliwe zgłoszenia i następnie przystąpiono do prac. Tam zebrali dwa tomy akt na temat wszystkich zezwoleń. Poprosili mnie o tym, żebym był ich rzecznikiem prasowym, zgodziłem się bardzo chętnie, bo chciałem brać w tym wszystkim udział. No i znowu, może już nie w takiej skali, ale znowu media z Polski, z zagranicy, prawda? Tylko że akurat w tym przypadku mieli utrudniony dostęp, bo teren był ogrodzony, tam nie było dostępu dla mediów, ja tam dwukrotnie w ciągu dnia udzielałem informacji, informowałem media, co się dzieje w środku. No i co? Teren został przekopany. Mieliśmy zezwolenie na przekopanie go w trzech miejscach, czyli nasyp kolejowy do głębokości 6 metrów i to zostało zrobione zgodnie z zezwoleniem. No i tutaj dochodzi do rozwiązania zagadki. Ogólnie mówiąc, nie ma tunelu, nie ma pociągu, nie ma torowiska. A co jest? Są iły. I te iły są całym nieszczęściem. Na szczęście my mieliśmy zespół. Z nami współpracowali geolodzy, szczególnie tutaj bym musiał wyróżnić pana doktora Szynkiewicza, bardzo mądry człowiek. Mieliśmy archeologa, mieliśmy sapera, chemika, ale doktor Szynkiewicz, on nam wreszcie naświetlił sprawę. Nie trzeba było tego rozkopywać. Można by było zrobić odwierty geologiczne. On by nam powiedział, co tam jest. Cała sprawa jest związana z tymi iłami. Na głębokości 4 metrów na głębokości 4 metrów w gruncie jest warstwa około 2 metrów iłu. Skąd tutaj wzięły te iły? No tam początkowo żeśmy kombinowali, że to może są jakieś naniesione rzeczy, bo iły są taką mazią, taką szczelną, że one zatrzymują całą wodę.
Lądowca.
Także jakby to mogło być uszczelnienie górnej części tunelu. Początkowo tak myśleliśmy, na przykład doktor Szynkiewicz też tego nie wykluczał, ale on to dokładnie przejrzał, mówi: panowie, Słuchajcie, te iły powstały tutaj, zostały przywleczone przez lądolód w czasie okresu zlodowacenia. Tutaj było jakieś płytkie jezioro, ten lądolód pchał tutaj przeróżną roślinność, szczątki zwierząt. Przy okazji też wjechał z tą masą lodu, ziemi, skał na jakieś płytkie jezioro, tam też była roślinność, to wszystko osiadło. Tutaj jest taki uskok sudecki, w tym miejscu ten wędrówka lądolodu się zakończyła i to wszystko tam w tym miejscu osiadło. I teraz, jak się bada to wszystko georadarem, to one pokazują anomalię. Myśmy po KS-700 to była osobna sprawa, myśmy tutaj zaprosili 6 niezależnych ekip na drodze porozumień internetowych, oni do nas przyjechali, zupełnie nie byli związani z badaniami z tej spółki XYZ, sami przebadali to 65 km. Wszyscy mówili, że w tym miejscu na głębokości 4 metrów jest anomalia wskazująca na takie zagięcie. To wyglądało jak górna część tunelu. To jest ten nieszczęsny ił. Ta masa ziemi jak siadała, go powyginała. I jak się patrzy z góry, jak się to wszystko prześwietla, widać normalnie kontury, takie sklepienie jak nad tunelem. No jednoznacznie to wskazywało na coś, że tam coś jest. I to właśnie cała ta bajka. Dlaczego georadar KS-700 pokazał zarys pociągu, tego nie wiem. Absolutnie nie wiem. Wszyscy się tam przysięgają, że nie ingerowali w odczyty tego georadaru, czyli nikt tam celowo nie wprowadził programu, który mógłby sugerować istnienie pociągu. On to pokazał. Czy to spowodowały te iły, czy jakieś inne rzeczy, no nie wiadomo skąd to się wzięło. W każdym razie zarys tego pociągu, ale tylko na KS-700 był. Inne georadary tego nie pokazywały. No i po przekopaniu 6 metrów wiedzieliśmy wtedy na 100%, pociągu nie ma, nie ma tunelu, nie ma torowiska. Ale co jest? Jest nadzieja, bo mamy tam takie badania inne już takie zrobione na miejscu. Prawdopodobnie tunel jest głębiej. Może nie pociąg, już tutaj o pociągu nie mówimy, mówimy o tunelu. Tylko teraz ta spółka XYZ, czyli Koper i Richter, oni to finansują z własnych pieniędzy. Muszę zaznaczyć, że tutaj wpakowali już około 140 tysięcy już te pierwsze badanie.
Minął kilkadziesiąt tysięcy. O Jezu, więcej.
Słuchajcie, zagrali wa-bank, tak jak się gra w karty. Stawiam wszystko na tą kartę, no trudno, nie ma. Ale mam jeszcze trochę pieniędzy, zagram dalej. Także grają dalej. Teraz będzie sprowadzona wiertnica, ale wiertnica, która robi takie cembrowanie, bo normalnie jakbyśmy wiercili dziurę, to ona powoduje, że sama się zasypuje, a to trzeba zrobić otwory do głębokości około 30 metrów. Czyli będzie wprowadzone takie cembrowiny, żeby to się nie zasypywało, coś tak jak studnie się robi, tylko w mniejszym wymiarze. I tam będą wprowadzone sondy. Dobrze by było zrobić 6 takich otworów, tylko że to kosztuje 500 zł metr, a trzeba zjechać 30 metrów. Mamy na razie w pomyśle dwa takie otwory, czyli spółka XYZ, mówię my, bo ja tam cały czas jestem ich rzecznikiem.
Być może znajdą się pieniądze na 6 takich otworów. I wtedy się wprowadzi sondy, które prześwietlą, to wyślą sygnał jedna do drugiej, prześwietlimy Ziemię do głębokości 30 metrów. Jeżeli tam coś jest, to to wykaże. Ale to już będzie ostatni etap badań. Być może teraz się już coś pokaże. Powiedzieliśmy krótko, odpowiemy na pytanie, jest coś na 65 km albo go nie ma. Na razie twierdzimy, że nie ma, ale jest cień nadziei, że coś się znajdzie.